Słuchajcie, za chwilę będzie mówił Jacek Jankowski na temat gier w N K. O godzinie dwudziestej, tak jak planowaliśmy, odbędzie się debata z udziałem blogerów.
Nie, ja sobie przełączę. Dobra. E, słychać mnie? Tak, tak. Dobra. E, kto z was ma jeszcze konto na naszej klasie? Jezus Maria. No to dobrze, dobrze jest. A kto z was gra? No teraz mniej. Dobra. Ale w... ty masz konto i grasz. Nie grasz, no to będziesz grał. Dobra. Ja wam troszeczkę powiem o, o N C, jak wygląda to z grami. Zajmuję się w naszej klasie w N C od końca zeszłego roku platformą gier i aplikacji. Próbuję to troszeczkę rozhulać. Cała platforma działa od dwa tysiące dziesiątego roku. Na samym początku było troszeczkę tych gier. W tej chwili jest ponad setka. Jest teraz to wszystko wrzucone do jednego ładnego katalogu, a tak wygląda to w cyferkach. Cała N K ma osiem milionów użytkowników według Megapanelu w tej chwili, no tam z, z górką. Graczy jest jedna czwarta, czyli jest jakaś, jakaś grupa, która gra i ta grupa jest dość porządna. Moje działania i mam nadzieję, że działania też niektórych, którzy są tutaj na sali, no są nawet takie osoby, będą doprowadzały do tego, żeby tych graczy było więcej, żeby to nie była jedna czwarta użytkowników, tylko bardziej połowa użytkowników, czyli mamy jeszcze jakieś... Dlaczego ty mi robisz zdjęcia tak z bliska? No, dzięki. Żeby było troszeczkę więcej. Jeżeli chodzi o profil gracza, tak jak widzicie, jest masa kobiet. To jeszcze raz, kto z was gra, ale w cokolwiek, na komórce. Ja nie wierzę, że tylko jedna osoba na tej sali gra, naprawdę, nie mówcie głupot. Nie graliście w głupie wygraj kubeczek Maxwell House'a, czy cokolwiek takiego, to też jest gra, naprawdę. Jak na sam koniec jeszcze spytam, kto gra, to na, gwarantuję, że więcej osób jeszcze podniesie łapę. Mam wykłady na, na S G H na przykład i na samym początku wykładów, jak pytam się, kto gra, to podnosi dwie, trzy osoby rękę do góry, a na samym końcu wykładów, jak się pytam, to może jedna osoba nie podniesie ręki. Także naprawdę, może nie jesteście świadomi, że gracie. Dobra, jak wygląda profil gracza, jeżeli chodzi o wiek i rozkład tego?
Jak widzicie, najwięcej gra dzieciaków, a później idzie totalnie w dół. Nie ze względu na to, że starsze osoby nie grają, tylko dlatego, że w tej chwili u nas nie ma gier dla starszych ludzi. Jaki jest średni wiek gracza w Polsce? Według badań, które były pokazywane na sali obok trzy miesiące temu, nie, no trzy cztery miesiące temu. Ktoś wie? No jest koło trzydziestu, ponad, ponad trzydzieści lat, głównie kobiety, ale to nie, to nie są te dzieciaki. Także zobaczcie, że według tego, co tutaj jest, w życiu tutaj nie będzie średnia trzydzieści parę lat. Także jest tutaj dużo do naprawienia. Zobaczcie, co się śmiesznego dzieje tutaj. Koło trzydziestu lat faceci nagle wracają do grania. No ha, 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 ha. Niektórzy idą, kupują sobie Lamborghini, niektórzy siadają i zaczynają grać. Zależy, co, na co, na co kogo stać. E, dobra. E, mój ulubiony wykres to jest, e, jak wygląda granie w ciągu dnia. I teraz mamy tak. Nie wiem, czy tam widać taką fajną zieloną linię tutaj. O. Widać? A mamy pointer jakiś? Nie mamy. To będę musiał paluszkiem pokazywać. Dobra. Czerwona, ta najgrubsza linia, to są ilość graczy w danej chwili, w ciągu doby, w ciągu tygodnia. Zobaczcie, co się dzieje. Przychodzą ludzie do roboty koło godziny siódmej, później sobie grają, grają do godziny tam dwunastej, trzynastej. Dzieciaki wracają ze szkoły, siadają z rodzicami do grania. Po kolacji wszyscy idą spać. W weekend, weekend to jest ten szary. Troszeczkę dłużej grają w nocy, do około pierwszej godziny, ale za to wstają później i później wszyscy grają. A ten taki zielony wykres z takimi pikami tutaj, ja go pokazywałem kilka razy. Kto mi powie, co to jest? Jaki to jest dzień w roku? Jeden dzień w roku. No nie, jaki to może być jeden konkretny dzień w roku? Taki dziwny, z takim wykresem. Wigilia! Jaki Sylwester? No ale Sylwester to byś tutaj, na, tu jest Sylwester, to jest Wigilia. Rano przygotowuję przed wyjściem do sklepu po wszystkie rzeczy na Wigilię, czy tam przygotowywaniem do Wigilii muszę sobie zasadzić truskawki, a później muszę je zebrać. No naprawdę, to tak działa i naprawdę ci użytkownicy tak, tak, tak chodzą. Dobra. E, jak, jakie gry się gra? O tak. Gramy w grę. E, to są najlepsze gry zeszłego roku i tyle użytkowników te gry zebrały w dwa tysiące dwunastym. Może to nie są gry wysokich lotów, ale w to ludzie grają. Kto z was łowi ryby, chłopaki?
Ty na auli mówiłaś sieć. Nowe audytorium, nowe pytanie. Do chłopaków. Kto łowi ryby? W realu. <laughs> No, no to możesz sobie w dwóch różnych grach u nas połowić ryby. O tak. Siadasz. Sorry, ja tego nie rozumiem do końca, ale milion użytkowników nie może się mylić. No. Siadają, zarzucają wędkę, ściągają tą rybę i są dwie takie same gry i każda ma po bańkę użytkowników w skali roku. W skali kwartału to jest trzysta tysięcy, czterysta tysięcy. Zobaczcie, że nie dużo się zmieniło. O, to jest cały rok i ostatni kwartał. Co ciekawe dla mnie i dla mnie bardzo fajne, dla polskiego rynku bardzo fajne, to chociażby pojawienie się tego Skalnego Miasteczka. To jest gra, która przyszła z Polski, została wyprodukowana we Wrocławiu przez chłopaków z Piccadilly i wskoczyła od razu na czwarte miejsce w kwartale. No zobaczymy, cały czas rośnie. Są na odnoklasniku, idą, Jezus Maria, nic nie widzę. I idą dalej. Gra polega na tym, że mamy sobie, prowadzimy sobie miasto w czasach Flintstonów, no można powiedzieć. Jakieś tam zabijamy jakieś pterodaktyle, jakieś inne rzeczy, ale w to gra pół miliona użytkowników. W ciągu kwartału tylko przyszło. Ja nie wiem, co będzie za pół roku. Może będzie to półtora miliona, może na tym się zatrzyma, ale już mają pół miliona użytkowników. Jak ktoś się zastanawia, jak na tym zarabiać, nie mówimy jeszcze o zarobku reklamowym, to tutaj jest coś takiego jak R P P U. To jest średni dochód na płacącego użytkownika. Nie na wszystkich użytkowników, tylko na tą część płacącą. I oni już dla siebie, do swojej kieszeni, po podziale wszystkimi es em esami, operatorami płatności i tak dalej, po, po podziale z naszą klasą, mają jedenaście złotych od takiego użytkownika. Patrząc, że to jest pół miliona użytkowników, nawet niech dziesięć procent z tego y, płaci, czy nie wiem, pięć procent, czy piętnaście procent, to już są jakieś konkretne, konkretne pieniądze. Y, Dobra. To samo było tydzień temu pytanie, jak narysować papier? Jak narysować papier? Jest taka prosta gra, bo tamta była taka rozbudowana. Zaraz mi powiecie, farmę to, to trzeba kupę ludzi mieć, żeby coś takiego wyprodukować. Tutaj jest akurat kalambury. Trzeba narysować coś, a później coś odgadnąć. Co tutaj jest narysowane? To są literki dla podpowiedzi.
Banan. Dokładnie. Tu jest banan. Czyli najpierw powinienem narysować kartkę, później przechodzę i zgaduję, że to jest banan i mogę grać w kółko. Czyli następną znowu coś mi się wylosuje, znowu coś zgaduję i tak w kółko. I tak w kółko. W tej chwili w to gra po miesiącu sto trzydzieści do stu czterdziestu tysięcy ludzi. Oni urośli bardzo szybko, bo urośli w ciągu dwudziestu dni do stu tysięcy użytkowników. Jeden z najlepszych wzrostów, jeżeli chodzi o, o Enkę. Głównie ze względu właśnie tego zachowania, że jest to totalnie, totalnie proste. Ci użytkownicy, te sto tysięcy użytkowników, które było, jest w aplikacji, wygenerowało trzy miliony tych rysunków. Teraz pytanie, czy chcielibyście zebrać jakąś dużą bazę rysunków stworzoną przez nieograniczoną ilość różnych użytkowników do różnych haseł? To macie trzy miliony rysunków w tej bazie. Możecie sobie, możecie sobie na tym bazować. I na tym nawet może nie zarabiają kokosów jeszcze, ale już zarabiają. Co dziwne, dla mnie dziwne, yy, troszeczkę, yy, zarabiają na przykład na tym, że mogę sobie w grze nie tyle co kupić podpowiedź, żeby, żeby lepiej grać, ale mogę sobie kupić kolorek. Czyli mogę tego banana narysować na żółto i za to ludzie płacą. Ale płacą, no jest coś takiego, dobra. E, Teraz już troszeczkę więcej o de facto bardziej dla was, czyli jak można to wykorzystać reklamowo do działań w social mediach. Jest sobie taka, kto, ktoś kiedyś miał Tamagotchi z was? Nie, nie gramy, wcale nie gramy, nie, nie. No, no to jest takie Tamagotchi. A ktoś wie, co to jest Little Pet Shop? Już gorzej. O, no, dwie, trzy osoby. Little Pet Shop są takie małe e, zwierzątka, dziwne dość, z takimi wielkimi głowami e, i to jest bardzo popularne wśród dziewczynek takich przedszkole, podstawówka, początek podstawówki. I do czegoś takiego Little Pet Shop zrobiło sobie aplikację na N C. Polegało to na tym, że przychodziłem właśnie jak Tamagotchi. Hodowałem sobie tego Little Pet Shopa, jak go sobie wyhodowałem, to mogłem hodować kolejnego. Jak ktoś wyhodował całą kolekcję, to mógł wygrać coś. Jakiś, jakiś tam zestaw tych Little Pet Shopów. Mimo że nie było jakoś mega dużo promocji, sto osiemdziesiąt cztery tysiące ludzi w to zagrało. W grę reklamową. Teraz pytanie, jaka jest największa gra reklamowa na Facebooku? Jakie miała zasięgi w Polsce?
Specjaliści od social media. Kto? No wiem, ale jaka gra? Mentos. Mentos Rainbow, sto tysięcy, sto tysięcy, ponad sto tysięcy zagrań. Mega duża promocja, bo tam oni się pojawiali na Quake'ach, nie Quake'ach. No sorry, jeżeli by weszli na Enkę, to by sobie to zjedli w dwa dni de facto. Dobra. Są też duże gry reklamowe. E, tutaj akurat jazda próbna z Play. Zobaczymy, może wrócą, może wrócą na portal, może nie. Oni zeszli z portalu, bo nie widzieli e, możliwości później monetyzacji tego. Co prawda przedwczoraj rozmawiałem z ludźmi, którzy to robili po stronie, po stronie Playa i sami przyznali, że zapomnieli na przykład wykorzystać dodatkowo e, tych kodów z doładowań, bo wystarczyłoby, żebyś ci, którzy, nie wiem, mają kod z doładowań do telefonu, mogą sobie doładować to w grze. I mamy pełną monetyzację i gry, i sprawdzenia, czy to są faktycznie użytkownicy Playa. Dobra. Też są gry, które już siedzą na portalu i można je spokojnie wykorzystać. E, polega to na tym, ty mówisz, że tam... A tam z tyłu słychać mnie? Dobra, nie, nie, nie. nie. Spoko. E, e, można wykorzystać to, co jest, czyli mamy grę, która ma duży zasięg. E, no sorry, na przykład Wiejskie Życie, tam widzieliście, milion użytkowników było, prawda? No to wyobraźcie sobie, że w tym wiejskim życiu e, lądują placementy jakiegoś nawozu sztucznego. Idealne połączenie. Szczerze, we wtorek było zaliczenie u mnie na Collegium Civitas. Jest taki przedmiot, jest taki przedmiot jak gry w marketingu i na zaliczeniu, gdzie ludzie dostali zrób kampanię nawozów sztucznych, większość grup zrobiła właśnie wejście do jakiegoś wiejskiego życia, do jakiejś farmy i tam wrzucenie tych, tych, tych nawozów sztucznych. Według mnie by bardzo fajnie zassało. Zobaczymy, może, może się pojawi. Dobra. Czy jest na sali jakiś deweloper gier i aplikacji facebookowych? Tam a nie chcą podnieść ręki, widzisz? Albo gadają. Igor! O, do was mówię. E, jeżeli robicie jakąkolwiek grę bądź aplikację do mediów społecznościowych, albo byście chcieli zrobić, to jeżeli ona spełni te warunki, które są tutaj niżej, D A U, dla przypomnienia, to jest dzienna ilość użytkowników, A R P U to jest ilość płaco-, znaczy wartość płacących użytkowników i macie, macie jakiś fajny pomysł, żeby z czymś takim wejść, to przyjdźcie do mnie.
Powiedzcie, co chcecie zrobić, przyjdźcie z konkretnym pomysłem, to ja wam przyciągnę do tego pięćdziesiąt tysięcy użytkowników. Tak o. Chcecie, macie pięćdziesiąt tysięcy użytkowników. Także zapraszam. Dobra. Jeszcze troszeczkę o mobilu, bo jakby ktoś nie wiedział, N K siedzi sobie na mobilu, ma ponad bańkę użytkowników. Na, możecie nawet na, nie tyle co ze smartfona, co wejść nawet... O, ja mam taką fajną... Nie działa, dobra, działa. Zobaczcie, mam, widać jaki mam telefon? Ja go ledwo widzę, bo on jest taki, no, troszeczkę oldschoolowy. E, nawet z takiego telefonu można wejść. E, jest milion trzysta użytkowników, tak samo jak w grach głównie kobiety. Ja byłem zdziwiony, że to są głównie kobiety de facto na, na mobilu. E, troszeczkę inaczej wygląda ta grupa, grupa wiekowa niż w grach, ale dość atrakcyjnie. I też jeżeli chodzi o urządzenia, na jakich się działa, to myślę, z tego co pamiętam, to jest jakieś pięćset tysięcy Androidów i jakieś sto pięćdziesiąt do dwieście tysięcy iPhone'ów, nie iPadów, iPhone'ów tylko i wyłącznie. I jest coś takiego, co też zaraz, zaraz odpalamy, czyli jeżeli myślicie o grach, aplikacjach mobilnych, to zapraszam do takiego katalogu, który na dniach powstanie. Też jeżeli ktoś chce, to też zapraszam, to powiem dokładnie, o co chodzi. I o, chciałeś szybko, to masz szybko. E, wprowadzamy cały czas ulepszenia. Jeżeli, jeżeli chcecie, żeby coś się pojawiało na N C, to piszcie, to wtedy będziemy to rozbudowywać. I myślę, że wszystko. Jeżeli są pytania, to zapraszam.
Plan działań dalej jest taki, że za chwilę odbędzie się debata z udziałem blogerów. Teraz macie chwilę, żeby podejść do stołu z kiermaszem i zakupić w końcu te pyszne ciasteczka, więc zapraszamy. A...